Zadanie dwudzieste piąte. Mamy tutaj informację, że dostaliśmy jakiś graniastosłup. Prawidłowy sześciokątny i wiemy, że jego wysokość to jest sześć. Pole podstawy jest równe piętnaście pierwiastków z trzech. I musimy obliczyć pole jednej ściany bocznej. Jedna ściana boczna to taki prostokąt, który tu będzie miał A i tutaj będzie miał sześć. No tutaj w sumie najlepiej to będzie zobrazowane. No więc tak, potrzebujemy obliczyć e, krawędź podstawy. My wiemy, że pole podstawy to jest piętnaście pierwiastków z trzech i wiemy też, że jest to sześciokąt foremny, bo jest to graniastosłup prawidłowy sześciokątny. W związku z tym pole podstawy liczymy jako sześciokrotność trójkąta, pola trójkąta równobocznego, czyli sześć razy, sześć razy a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. No tutaj możemy sobie w zasadzie skrócić trochę, tu będzie trzy, tu będzie dwa, no i możemy sobie to podstawić, czyli tak trzy pierwiastki z trzech a kwadrat przez dwa, trochę zamieniłem kolejność, żeby mi było wygodniej, to się równa piętnaście pierwiastków z trzech. No i pierwsza rzecz, ja sobie podzielę na trzy pierwiastki z trzech. Przez pierwiastek dzielę po to, żeby go po prostu się pozbyć. No i tak samo z trójką, czyli tutaj mi zostaje a kwadrat przez dwa i to się równa pięć. Mnożymy razy dwa, a kwadrat to się równa dziesięć. Pierwiastkujemy, a jest równe pierwiastek z dziesięciu i liczymy pole ściany bocznej, P S sobie tak nazwałem. No to to jest zwykły prostokąt, sześć razy pierwiastek z dziesięciu, czyli sześć pierwiastków z dziesięciu, czyli odpowiedź C.